Cześć, dziś opowiem Wam o profilu okiennym pochodzącym z firmy Aluplast. Jeżeli mieliście okazję obejrzeć filmik odnośnie Ideala cztery tysiące, no to tutaj mamy profil Ideal osiem tysięcy. I profil cztery tysiące najczęściej polecałem do budynków już istniejących i głównie dlatego, że miał świetną proporcję ceny do jakości, w zasadzie nadal ma. Tutaj ten profil przede wszystkim do nowych budynków i nawet jeżeli myślicie o budowie budynku pasywnego, to spokojnie nawet z dużym zapasem ten profil okienny będzie wystarczający. Natomiast niestety tutaj proporcja ceny do jakości już nie jest tak zachwycająca, jak była w przypadku Ideala cztery tysiące, dlatego że ten, mm, okna wykonane na tym profilu zazwyczaj są droższe niż na Wece, Osmoze, Salamandrze i pewnie wielu innych. Dlaczego tak jest, nie wiem. Pomimo tego, że ten profil okienny, podobnie jak profil Ideal cztery tysiące, ma też wnętrze wykonane z plastiku pochodzącego z recyklingu. Widzimy, że jest w kolorze szarym. Bardzo często też jest spotykany ten, ten środek w kolorze kremowym, więc to chociażby ta rzecz powinna obniżać trochę koszty produkcji profilu, więc okno powinno być na tym profilu tańsze od konkurencji, ale nie jest. Widocznie tutaj ten środek z recyklingu to jest bardziej dla nas, jeżeli chcemy szanować środowisko i jesteśmy za tym, żeby wykorzystywać to, co już jest wyprodukowane jako przetworzone, no to, no to, to jest jak gdyby dla nas taki punkt satysfakcji przy zakupie okien, że jednocześnie chronimy trochę środowisko, ale kwotowo nie idzie w zasadzie nic za tym więcej, nie, dlatego że przy porównaniach właśnie z tymi profilami, o których wcześniej wspominałem, czyli Osmoze, Veka, Ecosan, Salamander, ten profil z tej gamy bardzo często wyjdzie naj-, najdrożej. Stalowe wzmocnienie zamknięte w tym profilu jest w standardzie. Mało tego, producent do każdego okna dodaje jeszcze sześć punktów antywyważeniowych jako zabezpieczenie antywłamaniowe. I pewnie to też trochę wpływa na koszt tych okien. Niemniej jednak oprócz tego, że te okna są dobrze zabezpieczone antywłamaniowo, są też bardzo dobrze wykonane. Tutaj te okna wykonuje nam firma EkoOkna, która zazwyczaj cenowo jest mocno konkurencyjna w stosunku do innych firm.
A jakościowo jedna z najlepszych na rynku w mojej ocenie. Niemniej jednak w przypadku Aluplasta Ideal osiem tysięcy jakoś to nie funkcjonuje. Podobnie jak w przypadku Salamandra, który mamy od tego samego producenta okien, jest tutaj zastosowane okucie firmy Mako, czyli taka średnia, wyższa półka. I trzeba przyznać, że jeżeli zobaczycie okno wykonane na tym profilu Ideal osiem tysięcy i obok postawicie okno na W C Softline osiemdziesiąt dwa, to szczerze powiedziawszy większość z Was, jeżeli prawie nie wszyscy, nie zauważycie różnicy. Po prostu są to produkty premium, które, do których w zasadzie nie ma do czego się doczepić. Jest, jest to profil, który również ma tak zwaną suchą komorę zrobioną pod skrzydłem. W momencie otwarcia skrzydła pozostaje nam ten element jak gdyby plastikowy, a sama uszczelka jest wsadzona, ta trzecia, w skrzydło, co sprawia nam, że okucia, które są założone tutaj w rowku okuciowym, zawsze pracują w suchej komorze. Nawet przy dużym parciu wiatru i deszczu jednocześnie woda, która jakimś cudem przedostałaby nam się przez uszczelki, zostanie zawsze tutaj w tej y, suchej komorze i od niej właśnie są przeprowadzone odwodnienia, które spływają na zewnątrz, więc woda nie dostanie nam się w żaden sposób do środka. Nie wiem, co by musiało się wydarzyć, żeby ta woda się przedostała e, dalej, więc są to również e, bezpieczne okna pod tym względem, ale i ciepłe, dlatego że ta trzecia uszczelka, ta komora e, pod skrzydłem kolejna tworząca się, mocno zabezpiecza nam e, okno przed przenikalnością termiczną. Więc moim zdaniem jest to bardzo duży plus. Jeżeli dobrze pamiętacie, w Osmoze była sama uszczelka, też fajne rozwiązanie, bo nam tworzy trzecią komorę, natomiast tutaj ten plastik nie podda nam się nawet przy dużym parciu wody i, i ładnie nam woda zostanie odprowadzona na, na zewnątrz, więc naprawdę duży plus dla tego profilu okiennego. Jest to profil o grubości osiemdziesięciu pięciu milimetrów i o sześciu komorach, czyli ma o jedną komorę mniej niż Veka, ale jest grubszy od Weki. Jeżeli jesteście na etapie zakładania tych okien i macie gdzieś tam wyliczoną grubość, bo nie wiem, z parapetem jakimś chcecie dojść czy coś, no to tutaj te kilka milimetrów może robić i nie może robić różnicy, to zależy jak, jaka jest sytuacja w budynku, ale trzeba to generalnie uwzględnić, że to jest trochę grubszy profil okienny. Niektórym bardzo zależy na grubości, żeby był jak najmniejszy, żeby jak najmniej światła zabierał. Jeżeli tym się będziecie kierować, no to trzeba by było pomyśleć o innym. Jeżeli szukacie produktu, który będzie bardzo dobrej jakości, no to ten produkt jest do rozważenia.
Producent yy, chwali się tym, że ten profil przyjmuje pakiety szybowe do grubości pięćdziesięciu jeden milimetrów, co oznacza, że możemy zastosować w nim nawet pakiety czteroszybowe. Standardowo ekookna wsadzają potrójny pakiet szybowy i dla zastosowania potrójnego pakietu szybowego z ciepłą ramką wychodzi nam współczynnik przenikalności zero przecinek siedemdziesiąt cztery, więc naprawdę bardzo dobry. Jeżeli będziemy ten sam profil wybierzemy, ale w, z szybą bez ciepłej ramki, ten współczynnik nam pogarsza się o osiem setnych. Dużo, niedużo, no bo wtedy dla okna referencyjnego wychodzi zero przecinek osiemdziesiąt dwa powiedzmy. Więc, więc wybór okna z ciepłą ramką jak najbardziej ma znaczenie. Niemniej jednak ten współczynnik przenikalności termicznej znowu plasuje go na szczycie wśród konkurencji. Dru- kolejną zaletą tego profilu okiennego jest to, że jest, występują w wersji barwionej w masie. Jeżeli wybieracie okna w kolorze drewnopodobnym, środek będziecie mieli ten rdzeń w jasnym lub ciemnym brązie, a jeżeli antracytowe, to w kolorze szarym. E, dlatego e, po zdarciu, po mocnym zadrapaniu okleiny dalej macie kolor e, e, bardzo odpowiadający kolorowi okleiny, która została zastosowana na tym oknie. Więc jak najbardziej duża korzyść tego. Oczywiście ten profil okienny, okna wykonane na tym profilu okiennym można dodatkowo doposażyć w różne rzeczy, typu kontaktrony, typu okucia klasy W K jeden, W K dwa, czyli generalnie wszystko co w, w, w przypadku innych okien. Podsumowując, jeżeli jesteście zainteresowani produktem bardzo dobrym, klasy premium, to warto go wziąć pod uwagę. Natomiast my najczęściej przy robieniu symulacji porównujemy go z pozostałymi profilami okiennymi i jeżeli wychodzi cenowo atrakcyjnie, to naprawdę jest warto nad czym pomyśleć, dlatego że na okna wykonane na tym profilu okiennym praktycznie nie mamy żadnych reklamacji. Więc jest to sztywny profil, który będzie służył naprawdę bardzo długo Wam bez żadnych zastrzeżeń. Jeżeli miałbym szukać jakichś minusów prócz ceny, to minusem będzie też to, że ten profil okienny, jeżeli tutaj się przypatrzycie, ma uszczelki wtopione, więc nie są one wymienialne. To jest też pewna wada, natomiast mieliśmy z tym do czynienia przy Ekosanie i też przy Osmoze. Jeżeli chodzi o ten profil okienny, na tą chwilę tyle. Trzymajcie się, cześć.